Kolejną bardzo ciekawą monetę z 16. aukcji Poznańskiego Domu Aukcyjnego, która odbędzie się 20 i 21 września 2019 roku. Mowa o dukacie gdańskim 1698, pierwszej odmiany, tak zwanym dukacie z gilem, który jest nazywany tak od kropki pod nosem króla. Jest to czy błąd rytownika, czy lekkie uszkodzenie stempla, które powoduje, że król ma pod nosem tak jakby kroplę. Jest on swoistym świadkiem upadku gdańskiej szkoły medalierstwa, swoistym świadkiem upadku w ogóle polskiego medalierstwa klasycznego, ponieważ widać, że po śmierci Jana Hyna Młodszego zabrakło następcy. Tak jak Samuel Amon miał następcę w osobie Dadlera, Dadler w osobie Jana Hyna Starszego, a Hyn Starszy w osobie swojego syna, to kiedy Jan Hyn Młodszy zmarł, nie pozostał nikt, kto mógłby godnie przejąć jego stanowisko. Widzimy to po wyobrażeniu. Naprawdę nie udało się rytownikowi i nie dał sobie on rady z wycięciem prawdziwego, pięknego, majestatycznego wyobrażenia królewskiego. Nie przystaje ono do tego, co widzimy jeszcze 20 lat temu na monetach gdańskich. Tam bowiem te monety są majestatyczne, praktycznie dzieła sztuki. Tutaj strona z wyobrażeniem królewskim jest, no, lekko mówiąc, nie za ładna. Zaś strona z herbem Gdańska po prostu nie powala. Nie można jej nic zarzucić, jednakże trudno też znaleźć na niej wyśmienity popis kunsztu medalierskiego. Sama moneta jest bardzo dobrze zachowana, ma bardzo dobrze zachowany relief i detal, jednakże nienaturalne lustro w tle. Została bowiem wybłyszczona, przeflanelowana po to, by wydobyć takie nienaturalne lustro mennicze. To taki typowy zabieg z XIX wieku, kiedy handlarze numizmatami robili różne dziwne rzeczy z monetami, żeby uślicznić je w oczach kupujących. Kupujący, który nie do końca zdawał sobie z tego sprawę, jak wygląda naturalne lustro mennicze, po prostu dostawał coś takiego. Dzisiaj wiemy, że to jest lekka wada dla takiej monety, no ale wówczas było to na porządku dziennym. Sama moneta jest dobrze zachowana, zamknięta w slabie PCGS-u z notą UNC Details, z czym ja osobiście się zgadzam. Dopisek jest dziwny, bo dopisek to tooled, czyli taki, który jest zazwyczaj zarezerwowany dla monet rylcowanych z poprawianymi detalami. Tutaj ta moneta jest po prostu przepolerowana, przeflanelowana.
Sama moneta szalenie ciekawa. Jest ona monetą pierwszej emisji z tego roku, która nie została zaakceptowana przed zaprezentowaniem królowi monet. Zwyczajowo przy jego wizycie w prezencie trzeba było wybić te monety. Tutaj właśnie była pierwsza próba. Najprawdopodobniej rajcy miasta po prostu jak zobaczyli ten stempel, to się na to nie zgodzili. W takim razie ta moneta została wybita tylko pilotażowo i stąd też jej bardzo duża rzadkość. Później zlecono produkcję stempli mistrzom saksońskim, którzy byli znani wówczas w Rzeczpospolitej, no i później również wykonali stempel do emisji dukata 1702 w Toruniu. Sama moneta później już była dużo bardziej majestatyczna niż to wyobrażenie początkowe, które tutaj widzimy. No i miała za zadanie być wręczona królowi jako swoista łapówka za przychylność dla miasta podczas wizytacji i podczas tego, gdy rajcy miejscy Gdańska hołdowali królowi wierność, przysięgali mu wierność jako władcy Rzeczpospolitej. Moneta sama w sobie bardzo ciekawa, potrzebna. Moneta, której brakuje w większości zbiorów, moneta mająca swoje ciekawostki, na przykład charakterystyczne falbankowe obrzeże. Pod tymi dwoma stemplami awersu i rewersu metal nie płynął jednolicie, w związku z tym takie charakterystyczne, nierówne obrzeże. Ta moneta nie jest okrągła, jest taka falbankowana na brzegach. Jest to moneta dobrze zachowana, moneta, która prezencją w jakiś tam sposób urzeka, mimo tego ciekawego, dziwnego, nienaturalnego lustra, nienaturalnego połysku w tle. To mimo wszystko na mnie na przykład robi bardzo duże wrażenie, ponieważ jest to bardzo, bardzo rzadka pozycja. W związku z tym dziękuję panu Sergiuszowi Sztubie, że mogłem wam ją pokazać i że mogłem powiedzieć o niej kilka słów. Dziękuję również moim patronom z Patronite'a, którzy umożliwili mi podróż i spędzenie czasu w Poznaniu, by nagrać te filmy, które będziemy wam prezentować aż do samej aukcji, ponieważ jeszcze kilka filmów czeka na publikację. No i zapraszam was do subskrybowania kanału, do lajkowania materiałów, do włączania powiadomień, no i do oglądania innych materiałów. Do zobaczenia, cześć!